Kapsaicyna, chili, tysiące skowili. To jest wyzwanie ostrości!
Witajcie na recenzji nowego sosu Dzikiego Billa, Babuszka, ja jestem Mike Van T.
Ja jestem Sunny Pete. Tak jest, babuszka, bardzo sympatyczna i śmieszna, moim zdaniem nazwa, mnie bardzo bawi.
Mhm. <laughs> Tak.
E, tutaj Dziki Bill swoją nową, gorącą premierą, która dosłownie została nas na dniach, e, ma zamiar odtworzyć wrażenia e, z degustacji właśnie takich babcinych konfitur.
Dokładnie. Tak, opartych na jagodach i śliwce.
Generalnie ma być to nostalgiczny klimat bardzo.
Mhm.
Czy tak będzie? Za niedługo się dowiemy. E, generalnie jesteśmy bardzo podekscytowani, że sprawdzamy Dzikiego Billa.
No zawsze jak wychodzi taki Bill, zawsze jak wychodzi Dziki Bill.
Aż na tą okazję musiałem przywdziać tu specjalną, ja musiałem przywdziać specjalną koszulkę, bo no, Dziki Bill to jest naprawdę, zajmuje wyjątkowe miejsce w naszym, że tak powiem, sercu, jeśli chodzi o ostre sosy.
Mhm.
Bo wiadomo, że no, przynajmniej według nas, polscy producenci ostrych sosów, to jest czołówka
No. Czołówka. A Dziki Bill był pierwszy, który przetarł szlaki innym.
światowa, można powiedzieć. Tak, dokładnie tak.
Tak jak my w ostrości przetarliśmy szlaki innym.
Dokładnie tak. W, re- w recenzowaniu, opisywaniu ostrości, żeby sprecyzować, bo e, zaraz niektórzy to zrozumieją, że jako jacyś challengerzy, czy, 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 czy jakieś kozaki odporne na wszystko.
No a co? Tak. No. No nie.
Nie, właśnie jako,
Ogólnie, żeby przybliżyć tematykę ostrości w Polsce.
jako ludzie właśnie przybliżający tematykę ostrości. Dokładnie o to chodzi.
No.
Dobrze, trochę taki przydługi wstęp się robi, no ale to jest Dziki Bill, więc wyjątkowa okazja, więc warto, żeby było naprawdę wyjątkowo.
Mhm.
Dziki Bill Babuszka, tak jak widzicie, to jest czcionka taka wzorowana na taką y, rosyjską, wręcz takie, ma to przywodzić, przywodzić na myśl właśnie cyrylicę, jak to Mike tutaj słusznie mówi.
No tak, cyrylica.
No a tutaj znany ten dzik y, z loga Dzikiego Billa. No tutaj przywdział się niczym, yy, niczym można powiedzieć wilk z bajki o Czerwonym Kapturku, przebrał się za babcię.
No. <laughs> Tak.
Ale jego tutaj zamiary dzika na pewno nie są takie groźne i podłe jak tego wspomnianego wilka, bo on tutaj chce nam zaoferować Dziki Bill tym razem kolejny ciekawy i na pewno intrygujący smakowo sos. Jestem tego przekonany. I tutaj pokazujemy Wam skład, jak to się prezentuje. Mamy też podaną skalę ostrości. Jak widzicie, w swojej skali dziesięciopunktowej sam Dziki Bill wycenia ten wyrób na cztery. A ile to ma dokładnie S H U, no to nikt nie wie. Sami pisali na swoim fejsie, że nie sprawdzali dokładnie tego pod tym kątem i prawdopodobnie nie będą sprawdzać. Dobrze, no to nie pozostało nam nic innego, jak tutaj zapoznać się bliżej z tą babuszką.
Jeszcze chciałbym coś nadmienić, że sam Dziki Bill uważa, że to jest najlepsze sos, jakikolwiek zrobili, więc...
Smakowo, tak.
Więc, o kurde, jak się to przeraża ta iskrę czy coś, to musiałaby zapach, smak od razu pięć z automatu, nie?
Tak jest. No to za chwileczkę będziemy go tutaj my go recenzować na live'ie, który gdy nagrywamy ten właśnie moment jeszcze się nie odbył, no ale wy na tym materiale za chwileczkę zobaczycie.
No.
Zresztą jeśli nas oglądacie, to doskonale wiecie, to za chwileczkę zobaczycie. Zapraszamy do zapoznania się ze skrótem. Dobrze, mam tutaj babuszkę w ręku, jakkolwiek by to dziwnie nie brzmiało, i będziemy ją teraz wąchać, jakkolwiek by to też dziwnie nie brzmiało.
Mhm.
Zapach jest nienachalny, raczej mało wyrazisty. Jest wyraźnie słodki i czuć to, tak jak się można było spodziewać, zapach konfitur.
Czyli taki klimat zbliżony do ostrych dziejów?
Mam wrażenie, że inaczej. To pachnie jak klasyczne konfitury. I zupełnie jakby nie miała w tym być żadna ostrość. Tu czuć tylko typowo smak tych owoców leśnych i konfitur.
Mhm. Mhm. Czy jest to przyjemne?
Jest to, no tak, tak, jak można wnioskować tu po mojej reakcji, jest to przyjemne i na pewno będzie to wysoka ocena za zapach, bo jest to ostry specyfik, który nie ma w sobie nuty ostrego specyfiku, tylko pachnie słodkością.
Mhm. Mm, rzeczywiście jest taki mm, zapach e, słodki, ale tak, on naprawdę on nie jest jakiś taki intensywny, naprawdę mm. trzeba mocno się wciągnąć, żeby to trochę to poczuć. Czy czuć tutaj jagody, śliwki? Ciężko powiedzieć, szczerze powiedziawszy. Na pewno nie w formie takiej surowej. Jak jakiś bardziej, jak jakiś dżem, takie klimaty.
To na pewno.
Mi się to kojarzy raczej z zapachami, które czułem w przypadku ostrych dziejów.
Dobrze, zaczynamy, czyli babuszka od Dzikiego Billa trafia w Piccolo na rundzie numer jeden. Let's go! Dobra, dajemy. Proszę bardzo. Pięknie to wygląda. Konsystencję ma taką, że no jak się już ją umie opanować, też się świetnie go dozuje.
No.
Ale może trochę zaskoczyć, jak za bardzo się wyleje.
No jest gładki, nie? Jakbyś taki...
Jest pięknie gładziutki. Dobra, mieszamy w takim razie, robimy zamęt. I zaraz runda numer jeden. Okej, no to co, lecimy, Majku, ci życzę smacznego.
No.
Próbujemy go.
Próbuj.
Let's go!
Let's go. Tak.
Wyłania się lekka pikantność.
Minimalna.
Minimalna. Mm.
Ogólnie takie całokształt jakiś taki słodszy się to wydaje, to spaghetti.
Teraz trafiłem taki słodszy fragment.
No.
To takiej fajnej, subtelnej słodkości. To jakby się nie łączyła ze smakiem tego spaghetti, tylko jakby nałożyła na górę.
A, no to u mnie tak by w ogóle dało jakiś nowy smak całemu kształt, kształt, całokształt temu spaghetti by się zmienił. Naprawdę jest delikatna pikantność. Czuć, że coś jest, ale to dla nikogo nie byłoby, nie zrobiłoby wrażenia, przynajmniej spaghetti. Cały czas odczuwam tą słodkość i ona się nawet zwiększa, powiem ci szczerze.
Ja właściwie w środku jedzenia miałem poczucie takiej słodkości, ono teraz znowu znika.
No.
Dobra, siadłem. Kurde, ja nie wiem, co mówię, co powiedzieć. Znaczy, jest pozytywnie, ale smak i ostrość to na razie jest tak mało wyraziste, że jeszcze po tej pierwszej rundzie ja nie wiem, czy coś mogę mówić o nim.
Dobra, zjedzone. Nie no, już wszystko powiedziałem, mnie też, że jest jak najbardziej pozytywnie pierwszą rundę.
Mhm. Dobrze, czyli runda numer dwa. Sprawdzamy, czy poczujemy smak i ostrość bardziej niż spaghetti, ale tym razem, czy poczujemy go w burgerze. Dobrze, Majku, tobie też dozuję.
Mówisz tutaj.
Rozsmarowuję. Oj, przepraszam.
No, no dobra.
Tak się przyzwyczaiłem, że ja lubię mięso, wiesz.
<laughs> Ale tutaj by się bardziej wyróżniał niż na mięsie.
No to mamy go już tutaj rozprowadzonego na mięsku konkretnie teraz.
No.
Zamykamy. Ja zamykam też sosik, żeby tutaj nie wywietrzał nam. Próbujemy takiej runda numer dwa. Zobaczymy, co poczujemy z burgera.
Mhm.
Smacznego!
Tobie też dziękuję. No, słodycz na pewno. Wyczuwalna, dosyć intensywna. Ja bym jadł kanapkę z jakimiś powidłami. Serio. Ja bym wziął jakieś powidła.
Nie aż tak mocno, ale jest to, nie jest to słodkość wyczuwalna, ale nie jest aż tak intensywna.
Ciekawe doświadczenie.
Mm. To nie jest intensywna.
Mm.
Ja czuję wyraźnie ją.
Czuję wyraźnie mięso od burgera, na nim lekko tą słodkość, która nad, nad tym nie góruje.
Mhm.
Dla mnie się tak to dziwnie je, bo jak taki burger z powidłami to jest.
Jest to przyjemne bardzo, mi się to podoba. Yy, ale to, to jest delikatny sos.
Co do ostrości to mm, jest taka nawet chyba no, podobnie jak spaghetti wyczuwalna.
Tak. No.
Coś tam lekko smyra na języku.
Na niskim poziomie, łagodnym, no.
No, ale to będzie niskie bardzo. To z ostrością, ostrość tu jest naprawdę bardzo niska.
No. Bardzo lightowa, lightowa.
Mógłby być nieco mocniejszy, ale w związku z tym smakiem, jaki on ma, jest okej. To jest okej.
Mhm.
Okej, no zjedzone. Zaraz zobaczymy, gdzie on wypadnie, jak on wypadnie z łyżeczki bezpośrednio. Na finale.
Mhm.
Dobrze, czas najwyższy na finał. Runda numer trzy, Dziki Bill Babuszka leci w usta. Mam nadzieję, że ten lot wiele wyjaśni w końcu, abyśmy się dowiedzieli, jak to jest z tym smakiem i ostrością jego tak w pełni. Jego, jej, tej babuszki właśnie. Lecimy! Dobrze, mamy już tutaj to, tą babuszkę nałożoną na łyżeczki. No i próbujemy, no nie ma się tutaj co szczypać. Lecimy z tym szybciutko i wyjaśniamy, jak to dokładnie jest z tą słodkością, z tą ostrością, z tymi wszystkimi rzeczami, które nas teraz nurtują.
No.
Majku? Trzy, cztery. Mmm. Mm. No typowy.
Mocno silna, owocowo, słodkość konfiturowa.
No w ustach jest już mocno słodki. Wręcz, wręcz konfiturowy z dużą ilością cukru nawet bym powiedział.
No, konfiturowa taka. Mocno słodkie, tak.
Wyczuwalnym. Mhm.
Tak, jakby się, jakby się wzięło jakieś powidła śliwkowe, tak. Czy zmieszane nawet ze wiśniami.
Bardzo słodkie, bardzo słodkie i ostrość teraz pomału się, no już z łyżeczki jest, na języku się rozlewa.
Bardzo słodkie.
Idzie na gardło teraz też trochę.
Tak. To można powiedzieć, że to jest taka ostrość.
To już nie, to już nie są takie wątpliwości jak wcześniej, że to, to chyba trochę pikantność, raczej słaba ostrość.
E...
Mogę powiedzieć, że to jest już ostrość. Nie tak mocna, ale wyczuwalna jest ostrość.
Tak. No, no trochę jest, nie?
Mhm. Trzeba go jednak dużo dozować, żeby jednak było coś wyczuwalne w potrawach. I wtedy to może być naprawdę fajne.
Ale kurde. Ale to nie jest tak mocne jak X według mnie. Troszkę słabsze jest.
No nie, nie, to nie jest. Nie. Aha, no tak, bo, bo chyba Dziki Bill informował, że yy, porównywalna ostrość do X-a właśnie, prawda?
Troszkę słabsze jest niż X. No. To jest, no, dla mnie troszkę słabsze niż X.
Nie, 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 nie.
Nie, tutaj nie ma co się oszukiwać. To jest coś dla każdego. No i u mnie też już tylko ciepło zostało już.
No.
Szybko się schodzi.
No, schodzi, pomału schodzi, takie ciepło się robi na gardle.
No. Ale brawa dla dzika.
No, brawa dla dzika, naprawdę wyszło super, smakowo. Okej, jesteśmy tutaj z powrotem, słuchajcie. Kurczę, sosik wypadł bardzo pozytywnie, bardzo dobrze i bardzo szybko, konkretnie i treściwie. Wręcz powiedziałbym, że jest definicją słowa pure. To jest taki czysty, konkretny, ostry specyfik. No, z tą ostrością może jest nieco lekko, no bo wiadomo, my więcej tego się spodziewaliśmy, ale poza tym jest on taki po prostu, można powiedzieć, to jest taki czysta, jest taka czysta, prawdziwa przyjemność. Dlatego też bardzo szybko i konkretnie o nim tutaj zaraz opowiemy. I oczywiście zaczniemy wpierw, zanim zaczniemy opowiadać, zaczniemy od formalności typu nasze oceny i umiejscowienie w rankingu. I lecimy z ocenkami, słuchajcie.
Ode mnie otrzymują ocenę następujące. Zapach cztery i pół, smak pięć, ostrość dwa.
Ale nie otrzymuję identyczne oceny. Czy to jest zapach cztery i pół, smak pięć, ostrość dwa.
E, po podsumowaniu moich ocen wychodzi mi średnia trzy przecinek osiem.
W moich też jest to trzy przecinek osiem.
Więc średnia ocena końcowa to trzy przecinek osiem.
trzy przecinek osiem.
Tak jest, moi kochani. E, jak sami możecie zauważyć, bardzo wysokie oceny.
Tak.
E, oczywiście poza tą ostrością wspomnianą, ale
No cóż, no jak to nieraz już wspominaliśmy, że niestety ostrość nie idzie w parze ze smakiem.
tak, tutaj zdecydowanie tak to wygląda. No ale też z drugiej strony spodziewaliśmy się, że ostrość tutaj może no być mniej więcej na tym poziomie. Spodziewaliśmy się może nieco więcej, szczerze powiedziawszy, troszkę więcej, ale naprawdę odczucia smakowe myślę, że wszystko rekompensują.
Troszkę. Rekompensują.
Jak chodzi o samą ostrość, to już właśnie teraz wchodzimy w ranking, konkretnie ranking się pojawia, zjeżdża tu do nas, już go pewnie widzicie. Majku, w jaką kategorię sosów wchodzimy w takim wypadku?
No to, ano, że jak już to jest dwa, no to wchodzimy w kategorię sosów pikantnych.
Ależ oczywiście. W tej kategorii no znajdujemy się prawie na dole, nie na samym dole, ale prawie na dole. Zdradzamy, że wyceniliśmy go na dziesięć tysięcy, w związku z czym ma tutaj starcie z Mary Sharp's Belizean Heat, Habanero Pepper Sauce i Mad Dogiem Inferno. No i dzięki swojej wybitnej średniej, którą zdobył dzięki no, oczywiście wybitnym zapach, zapachowi i smaku, e, deklasuje konkurencję totalnie. W tym wypadku zajmuje pozycję numer trzydzieści cztery, babuszka, e, strącając z niej e, Mary Sharp's Belizean Heat. <clears throat> Tak się prezentuje tenże ranking. Ranking już znika. Widzicie nas już tutaj z powrotem, myślę. Słuchajcie, moi kochani, bardzo szybko i konkretnie o nim można powiedzieć jedno. Jest bardzo dobry.
Tak.
Jedynym jego też mankamentem jest to, że moim zdaniem no, trzeba go jednak dużo przydozować, bo z łyżeczki poczuliśmy jego prawidłową, prawidłowe, można powiedzieć, bardzo przyjemne oblicze, ale...
Ale ja już to w burgerze czułem też.
Ale w potrawach, a właśnie, właśnie, bo ty miałeś odmienne, odmienne, odmienne zdanie.
Tak, ja w burgerze czułem, czułem to.
Dobrze, to powiemy w takim razie odmienne stanowiska, Majku. Moim zdaniem, znaczy moim zdaniem, ja tak to odczułem, że w potrawach był do mostu zatłumiony, więc moim zdaniem trzeba dodawać go dużo, dużo więcej niż my go dodawaliśmy, więc tutaj może być jedynie problem z jego, no, wydajnością. Trzeba by dużo go przywalić. Ja na pewno tym egzemplarzem, który należy do mnie, będę tak robił. Yy, zobaczę, będę próbował sobie na pewno tego sosu, obowiązkowo. Yy, I to jest jedyny jego mankament, bo słuchajcie, bo poza tym jego zapach i smak dają to, co powinny dać.
Tak.
Konfitury, to są typowe ostre konfiturki.
Tak, to jest, można powiedzieć, że to jest taki ostry chili jam, wręcz praktycznie można.
Tak jest! Super to jest.
Te, jakieś ostre powidło czy coś tutaj, poza tym właśnie tą słodyczą i samą po prostu czystą mocą nie ma żadnego smaku papryk, goryczy czy takich innych rzeczy.
Hmm.
Takie rzeczy to nie występują, jest tylko ta słodkość i czysta moc.
Tak. Czyli to, co polska szkoła nie mogła w tym aspekcie zawieść.
Tak. Dzik nie zawiódł.
Przy angielskich, amerykańskich sosach, tak jak już wspominaliśmy na live, to, To przy podaniu takiego składu, jak tu jest podany, to można łatwo zostać zwiedzionym na manowce, że w smaku i tak czuć tylko tam ocet, papryki, goryczkę, którą tak wszyscy kochacie.
<laughs> No. No bardzo. Coś takiego, no.
Ale polska szkoła pokazuje, że nie musi tak być. I to jest po prostu pełne potwierdzenie tych słów.
No nie.
No, kosztem takiego pięknego smaku jest to, że ta ostrość no nie jest zbyt imponująca, dziesięć tysięcy według nas, ale no i tak robi wrażenie, no jest wyczuwalna, robi wrażenie.
Mhm. No dla początkujących, dla początkujących, tak.
Robi wrażenie, więc nie powinniśmy tutaj brać tego za złą monetę.
No, no jest. Mhm. No nie, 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 ale to jest, mówię, sos, który raczej by się nadał takie do potraw słodkich, jakieś takie polewa do lodów, polew jakichś do naleśników, można nawet jak um, Arwena nawet zasugerowała na, na live'ie, że jako nadzienie do pączków można wymienić marmor, marmoladę i wlać, bo to jest takie słodkie, że się jak najbardziej nada.
Na live'y.
I to byłyby fajne pączki nawet, jakiegoś na jakichś rogali czy czegoś takiego.
Dobrze, moi kochani, nachwaliliśmy się jak dawno już chyba w ogóle, ale warto, naprawdę warto. Słuchajcie, polecamy gorąco.
Jasne.
Yy, słuchajcie, cena jest, tutaj mam paragon, ja mogę wam nawet przeczytać.
dwadzieścia dziewięć pięćdziesiąt.
dwadzieścia jeden pięćdziesiąt, jeśli...
dwadzieścia dziewięć pięćdziesiąt.
dwadzieścia dziewięć pięćdziesiąt, przepraszam najmocniej. Jeśli zamawiacie jedną sztukę, to jeszcze za wysyłkę płacicie dwanaście złotych.
No jeśli bierzesz jeszcze paczkomat, nie?
Jeśli bierzecie paczkomat, tak jak w moim wypadku, czterdzieści jeden pięćdziesiąt w sumie was kosztuje wtedy taka przyjemność. Moim zdaniem warto, bo smakowo jest to wow.
Warto. Za to, co dostajemy? Tak.
No jedynie tacy oryginalni jak dla nas ludzie, którzy są, gustują w smaku papryk, na przykład surowych superhotów, będą niepocieszeni tym.
No nie, to nie dla nich.
Znamy takich.
To nie dla nich.
To nie dla nich, ale no jeśli lubicie tak jak my takie słodkie, słodkie, słodkie akcenty i ciekawe smaki z gatunku słodyczy, to jest rzecz bardzo dobra i wybitna, bym wręcz rzekł.
Słodycz. Mhm. Cena pięć za smak, to chyba odzwierciedla.
Odzwierciedla. Dobrze, polecamy jeszcze raz serdecznie bardzo, słuchajcie, Dziki Bill Babuszka, kolejny polski sos przetestowany, polska nagła premiera, gorąca bardzo.
Tak.
Losowania nośnika nie ma, no bo wiadomo, polski sos, więc zawsze mamy tradycyjnie te same nośniki. Wiecie o co chodzi. No i nie pozostało nam nic innego, jak już po prostu się pożegnać. Była to bardzo konkretna, mam nadzieję, treściwa i bardzo owocna i bardzo zachęcająca, mamy nadzieję, recenzja Dzikiego Billa Babuszki, bo naprawdę podoba mi się, bardzo mi się to podoba.
Owocna. <laughs>
Dobrze, nie przedłużamy w takim razie, nie trzymamy was, ja jestem Sunny Pete.
Jestem na event.
No i to było nasze wyzwanie z babuszką, a my widzimy się na kolejnych naszych oczywiście wyzwaniach, recenzjach, live'ach i innych naszych produkcjach. Wiecie o co chodzi. See ya!
No trzymajcie się, hej.
I on zaczyna, pa- on zaczyna palić gardło, bardzo powoli się rozlewa.
Gardło, tak. Gardło pali, no.
Bardzo mocne palenie. Kurde, już jedzenie się robi męczące końcówki. Bo bardzo są żyletki na języku. Właśnie to nie pali, to kuje, on żre!
A, żre, a żre, żre, nie? Żre tam jak, no.
No w sumie tego się można było spodziewać.